Royal to najczęściej wyszukiwany spośród wszystkich modeli grilli gazowych Broil King. Dlaczego cieszy się tak dużym zainteresowaniem? Dziś odpowiem Państwu na to pytanie. W tym filmiku zrobimy unboxing, pokażę Państwu, co jest w tym pudełku. Pokażę, jak szybko i łatwo zmontować tego grilla, wskażę kluczowe elementy montażu. Zrobimy pierwsze uruchomienie, pokażę Państwu, jak dużą moc palników posiada to urządzenie, a także ugrillujemy coś smacznego. Zaczynajmy! Grill zakupiony w sklepie grillegazowe.pl dociera do nas już następnego dnia w takim solidnym pudełku, trwałym. Przesyłka jest w cenie grilla, przesyłka jest ubezpieczona. Grill jest w 100% bezpieczny. Sprawdźmy, co jest w środku. Instrukcja obsługi i montażu w języku polskim. Uchwyt pokrywy piekarnika, kółka, elementy montażowe, oś kółek głównych, wspornik, boki szafki grilla, pokrywa piekarnika z rusztem głównym i kółkami głównymi, piekarnik wraz z palnikami, podstawa grilla, coś ciężkiego, czyli prawdopodobnie ruszta, tacka ociekowa na tłuszcz i aromatyzery Flavor Wave, półki boczne. Teraz, gdy już wszystko zostało wyjęte z opakowania, możemy przystąpić do montażu. Montaż rozpocząłem od przesypania wszystkich drobnych części do pojemnika na tłuszcz i pogrupowania śrub, ponieważ jest ich 5 rodzajów plus dodatkowo jeszcze szósty, który był oryginalnie w uchwycie pokrywy piekarnika. To są też dwie dodatkowe śruby jeszcze. Są różne wielkościowo, długościowo, bardzo łatwo jest je rozróżnić, też różne ilości sztuk. Są pogrupowane, już teraz będzie troszeczkę łatwiej. W pierwszym kroku nabijamy na oś kół zabezpieczenie z jednej strony, zakładamy koło, Wsuwamy oś w podstawę, zakładamy drugie koło i dobijamy zabezpieczenie z drugiej strony. W kolejnym kroku montujemy dłuższy magnes, są dwa magnesy, dłuższy magnes na podstawie grilla. W kolejnym kroku montujemy poprzeczkę pod dnem piekarnika, o którą będą opierać się drzwi, i w tą poprzeczkę montujemy magnes. W tym kroku również montujemy baterię do zapalarki. W kolejnym kroku do piekarnika odwróconego do góry nogami montujemy boki szafki. W czwartym kroku montujemy przewód gazu do jednego z boków specjalnym uchwytem i dwoma śrubami.
W piątym kroku montujemy podstawę grilla do szafki. W szóstym kroku montujemy uchwyt do drzwi szafki. W ósmym i dziewiątym kroku montujemy dolny zawias w postaci śruby z sześciokątnym łbem oraz dystansu oraz drzwi szafki. W kroku siódmym montujemy uchwyt pokrywy piekarnika. Po ustawieniu grilla na kołach możemy zamontować półki boczne. A pamiętajmy o tym, że jeżeli chcemy, aby pozostały one cały czas w pozycji rozłożonej, możemy zamontować również odpowiednie blokady. Pokrywę na piekarnik montujemy przy pomocy dwóch sworzni i zawleczek.
W następnym kroku możemy zamontować aromatyzery Flavor Wave, ruszta oraz górny ruszt piekarnika. W 13. kroku montujemy pojemnik na tłuszcz oraz tackę ociekową. Jesteśmy już gotowi do pierwszego grillowania, ale zanim to nastąpi, chciałbym Państwu powiedzieć w kilku słowach, dlaczego warto wybrać akurat grilla gazowego Broil King Royal. Po pierwsze ze względu na to, że jest to grill bardzo dobry jakościowo. Został wyprodukowany w jednej z fabryk Broil Kinga, bądź to w Stanach Zjednoczonych, bądź też w Kanadzie. Po drugie, w całości odlewana ze stopu aluminium pokrywa piekarnika, sam piekarnik, bardzo dobrze akumulują ciepło. Po trzecie, palniki tubowe, które tutaj zostały zastosowane, mają każdy z trzech, mają po 60 ujść, po 60 ognisk, dzięki czemu temperatura w trakcie grillowania jest równomiernie rozprowadzona. Kolejnym atutem są aromatyzery Flavor Wave. Te aromatyzery mają kilka zadań. Po pierwsze, chronią palniki, po drugie, pomagają równomiernie rozprowadzić ciepło, po trzecie, hamują nadmierną konwekcję, nawet w momencie, kiedy klapa jest otwarta. I po czwarte, jak sama nazwa wskazuje, w momencie, kiedy skapują na nie tłuszcz, a marynaty, soki, one odparowywują, po raz kolejny wzbogacając smak i aromat naszych potraw. Kolejnym atutem niewątpliwie są ruszta Flavorcast, dwustronne ruszta Flavorcast, z jednej strony zakończone stożkiem. Na wierzchołku tego stożka mamy spiętrzenie ciepła, wysoką temperaturę i na tej stronie w bardzo łatwy, szybki sposób możemy zamknąć pory, na przykład w grillowanym steku. Po drugiej stronie tych rusztów mamy rynienki, do których spływają soki, marynaty, tłuszcz, odparowywując, wzbogacają smak naszych grillowanych potraw. Kolejnymi atutami tego grilla są oczywiście górna dodatkowa półka do grillowania potraw, które potrzebują mniej ciepła, bądź też do utrzymywania temperatury potraw już ugrillowanych. Termometr Deluxe AccuTemp, który pozwoli nam precyzyjnie ustawić temperaturę grillowania.
Bardzo trwałe, funkcjonalne, składane półki wraz z haczykami na akcesoria, które zawsze przy grillowaniu się przydają. Bardzo estetyczna, otwierana szafka na butle i na narzędzia. Jeżeli macie Państwo jeszcze jakieś wątpliwości, jakieś pytania tyczące się tego grilla, zapraszamy do kontaktu z naszymi sprzedawcami. Oni na pewno Państwu doradzą, którego grilla wybrać. Przejdźmy teraz do najciekawszej części, czyli do grillowania. Kolejny raz podjąłem wyzwanie i nie ma ze mną znów profesjonalnego grillmastera. Postanowiłem dziś z przepisu w internecie przygotować dla Was polędwiczki wołowe. Pierwsze uruchomienie grilla Broil King Royal. Zamykamy pokrywę, pełna moc. Zobaczymy, ile czasu będzie potrzebował ten grill, aby dogrzać się do wymaganej temperatury. Po 8 minutach uzyskaliśmy temperaturę 200 stopni Celsjusza. Na chwilę wyłączymy naszego grilla i obficie wysmarujemy ruszta oliwą. Odpalamy grilla z powrotem. Jednak już teraz ustawiamy moc na coś pomiędzy medium a low. Wkładamy nasze polędwiczki na grilla. I zamykamy grilla na 3 minuty. Po 3 minutach przekręcamy polędwiczkę na drugą stronę. W tym ułożeniu grillujemy przez kolejne 3 minuty. Po kolejnych 3 minutach przekręcamy polędwiczkę na trzecią stronę i zostawiamy na 3 kolejne minuty. W sumie po tych 9 minutach odkładamy polędwiczkę na odpoczynek i zabezpieczamy ją folią aluminiową. W tym czasie ciepło zostanie przekazane do środka, do wnętrza polędwiczki. Po 15 minutach z powrotem wrzucamy polędwiczki na ruszt Tym razem ustawione na godzinę 10. Grillujemy 3 minuty. Po kolejnych 3 minutach przekręcamy polędwiczkę na drugi bok. W tej pozycji zostawiamy ją na kolejne 3 minuty. Nadszedł czas na ostatnie 3 minuty grillowania. Minęły ostatnie 3 minuty, czas na degustację. Wyśmienita polędwiczka wołowa medium gotowa. Smacznego! Tak jak widzicie, nie trzeba być od razu profesjonalnym grillmasterem. Wystarczą chęci, źródło wiedzy i dobry grill Broil King Royal. Jeżeli nie jesteście pewni, czy to właśnie ten model grilla jest stworzony dla Was, zapraszam do kontaktu z naszymi sprzedawcami. Oni świetnie doradzą, którego grilla wybrać. Zapraszam na naszą stronę grillegazowe.pl. Na dzisiaj to wszystko i do następnego filmu.